Istnieje nieopowiedziana, archaiczna historia. Tak stara, że podróżowała pośród bogów. Jedna z tych, które widziały nieukształtowane ziemię. O, wygląda na to, że nie mogę odpocząć. Czy wszyscy jesteście tak gorliwi w swojej pracy? Nie każda nuta może być tak po prostu zagrana. Niech poniesie was wiatr! Poczujcie ten rytm. Wieści i poezja to nie jedyne, co niesie wiatr.